Po raz drugi już mieliśmy okazję wybrać się do Czech na grę na prawie dwieście osób. Niestety trochę mieszałem w ustawieniach kamery i stąd taka słaba jakość.
Czterech, stary.
A to ogień w sensie nie, że się strzelamy?
Na grze wolno było używać dymów i granatów hukowych, stąd czasami przerwy na gaszenie. Gracze podzieleni byli na trzy zespoły. Jeden bronił, dwa atakowały. Początkowo obrońcom szło naprawdę dobrze, ale ponieważ mieli bardzo daleko do respa, to stopniowo ich opór słabł, a fala atakujących w końcu przedzierała się przez kolejne linie.
Dostał! W budynku. Dostał.
Po dwukrotnym zejściu na respa trafiamy do budynku, który jest przedostatnią linią obrony.
Pół metra chłopca.
No.
Lewo, wyżej, wyżej, wyżej. Snajper w ciebie, Daniel.
Mhm.
Zabrakło jakieś trzech, czterech metrów i bym go trafił, ale nie warto ryzykować, on ma z pewnością większy zasięg niż ja, więc się chowamy.
Dobra, bo zaraz mnie trafi. <laughs>
Po lewej w ruinach są. Wyżej i w lewo. Lewo. Troszkę wyżej, troszkę wyżej. Powinni dostać. Strzelają tu, strzelają.
Ale krzaczek koło niego dostał. <laughs> Pusty, kurde, pusty. O, widzę, widzę. No.
Gdzie było zebranie? Dostał jeden. Tam jest dwóch w multicamie.
Aha.
Zamknij, zamknij tam czoło.
Jest, zdjąłem go! <laughs> Haha!
To ammo to powiedz, to by się przyjechał. Pusto. Dla mnie pusto.
Nie, nie.
Nie?
Broniąc tego punktu, kulek schodziło naprawdę dużo.
Mhm, widzę. Pusto. Widzę cel. Hit. Skąd?
Kurwa!
Ciekawe skąd? To było dziwne.
Przeciwnikowi w końcu udaje się otoczyć budynek i praktycznie z każdego okna sypie się na nas kompozyt.
Z wszystkich stron. <laughs>
Pokaż im kurwom jebanym.
Za daleko, on mnie też widzi.
Wyżej, wyżej, wyżej. Wyżej.
Up.
Dostał. Artyleria.
Brawo!
Jo, kurwa! Kurwa, dobry jestem!
<laughs>
Tym kosztem już tak się wyrąbałem.
Widok na budynek, który niedawno straciliśmy i siedzimy teraz na ostatniej linii obrony.
Wow, ale kulek lata.
O kurwa.
Atakującym skończył się czas, więc nasza obrona, mimo że na ostatnim punkcie, zakończyła się sukcesem.
Po przerwie nie chce się ruszać, ale wypuścimy najpierw falę mięsa, a my, wytrawni gracze, pójdziemy zbierać resztki.
Teraz to my atakujemy dobrze bronione pozycje i początek będzie naprawdę trudny.
Dostał! Uwaga!
Jednak przewaga liczebna i bliskość respa działają na naszą korzyść. Pomału wycinamy sobie drogę.
Widzicie tu kogoś?
Tam na górze snajper jest. Na hałdzie. Ten ma, ten ma.
Tył, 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 tył. Widzę, jest w oknie.
Na dole?
Na dole, lewe okno.
Od lewej strony czy od prawej?
Od naszej strony.
Ale tak strzela czy tak?
Ja pitole. Lewe okno.
I w nas strzela.
Tak.
Dobrze, dziękuję.
Lewe to które? To prawe czy lewe?
Kurwa, to, to z tyłu. Ja cię słucham, ale nie słyszę.
Te drugie lewe.
A, rega ktoś na przerwie to było.
Mhm. Ja się chowam za tobą.
Ja wiem. Ja wiem, kurwa.
Nie uciekaj, moja tarczo.
GoProsik mi się wyłączył, ale mam jeszcze parę ujęć ze Scopecama. My także docieramy do linii wału i ze względu na koniec czasu nie jesteśmy w stanie go przekroczyć.
Tą prawną.
Pojďte všichni, jdeme pušovat!
Trzecia runda i znowu atak. Tym razem jednak idziemy drugą stroną mapy, żeby nie utknąć na silnie bronionym budynku.
Strzelają.
Jeden z przeciwników pozostał niezauważony i zdobył kilka fragów, zanim zorientowaliśmy się, gdzie on właściwie jest.
Dobre to było. Będziesz na YouTubie. <laughs>
Nevěděl jsem to víc úplně.
W tej rundzie udaje nam się zająć wały i punkt, który jest zaraz za nimi. Trzecia runda to zwycięstwo zespołu atakującego. I w ten sposób dobiega końca nasza wyprawa do Czech.